Cześć, dzień dobry. Z dzisiejszego spotkania, z tego materiału najbardziej skorzystają osoby, które chcą wiedzieć, jak mogą wspierać swoich klientów, tych, którzy nagrywają wideo na YouTube'a, czyli prowadzą tak zwany wideoblog lub vlog, jak kto woli. Temat dzisiejszego spotkania to wideoblog, jak recyklingować materiał. Większość z wirtualnych asystentek, ale też specjalistów, którzy wspierają klientów w jakichś wąskich obszarach, na przykład w montażu audio czy też wideo, ma takich klientów, którym szczególnie idzie jedna forma komunikacji z ich potencjalnymi klientami. Jest im szczególnie łatwo w tej formie się odnaleźć. Jeśli tą formą jest nagrywanie przez klienta wideo do wideobloga, możesz spokojnie taki materiał wycisnąć jak cytrynkę i zaproponować klientowi dodatkowe kanały dotarcia do jego potencjalnych odbiorców bez angażowania jego czasu, bez konieczności takiej sytuacji, w której Twój klient musi od nowa wymyślać nowy content na kolejny kanał, który dochodzi do jego komunikacji. A jak wiemy, nasi odbiorcy czy odbiorcy naszych klientów dzielą się na wzrokowców, słuchowców i na osoby, które wolą czytać. To tak bardzo ogólnie, bo tych podziałów jest więcej. Zatem, jeśli Twój klient ma łatwość w tworzeniu wideo i z chęcią nagrywa odcinki do wideobloga, zobacz, jak możesz taki materiał recyklingować. Po pierwsze, w zasadzie już przy montażu takiego odcinka wideo większość aplikacji daje Ci funkcję taką wyodrębnij MP3, czyli wyodrębnij ścieżkę audio. Jeśli wyodrębnisz ścieżkę audio, spokojnie możesz zaproponować swojemu klientowi, na przykład przez Ciebie założenie jako upselling do usługi, którą już oferujesz, stworzenie dla niego kanału podcastowego. Co to daje? Nowy sposób dotarcia do odbiorców, bo na przykład te osoby, które na spacerach się rozwijają, czy też w trakcie jazdy autem, siłą rzeczy raczej nie korzystają z YouTube'a, raczej wolą słuchać. I wtedy dotrzesz do nich za pośrednictwem na przykład Spotify, chyba najpopularniejszy hosting do podcastów. Po drugie, możesz zaproponować klientowi upselling w postaci prowadzenia strony wideobloga, dedykowanej strony internetowej albo podstrony na stronie klienta. Czy to w ramach bloga, którego prowadzi, przeplatając odcinki blogowe odcinkami wideobloga lub tworząc nową sekcję na stronie. Na czym polega tworzenie takich stron? Jeśli obserwujesz różnych podcasterów, bo w podcastingu to jest szczególnie modna praktyka lub też tendencja, żeby tworzyć strony do podcastów, ale dlaczego nie zrobić tego do stron wideoblogowych? Strony do odcinka wideobloga są albo wypunktowaniem tego, co znajdziesz w tym odcinku i osadzoną ramką z wideo, albo taką kwintesencją tego, co było w danym odcinku. Gdybym tę kwintesencję miała do czegoś porównać, to może to przypominać taką obszerniejszą notatkę z wykładu, czyli zebranie myśli i najważniejszych punktów łącznie z ich rozwinięciem w ramach artykułu. Tak, żeby osoby, które chcą posłuchać, mogły posłuchać lub obejrzeć ten materiał, ale osoby, które nie mają czasu nasłuchać, a potrzebują lub też zainteresował ich ten temat i chciałyby zobaczyć, o czym on jest, zanim poświęcą czas, te 30-40 minut, czasem więcej, na odsłuchanie materiału, chcą sprawdzić, czy im się opłaca, żeby mogły przejrzeć, przeskanować wzrokiem, bo częściej jednak tak teraz czytamy w internecie, to podsumowanie odcinka. Ono jest z reguły dłuższe, w zależności od obszerności też odcinka. Czyli jeśli Twój klient prowadzi wideoblog, możesz mu zaproponować rozszerzenie współpracy lub, czyli upselling, lub zaangażowanie innych osób do wykonania tych zadań, niekoniecznie Ty to musisz robić, jeśli nie lubisz, do bloga i do podcastu. Co jeszcze można zrobić z takiego odcinka wideobloga, bo to nie jest wszystko. Gdy odcinek danego materiału ma swoją premierę na YouTubie, najczęściej chwalimy się tym, lub Twoi klienci chcą się tym pochwalić na swoich mediach społecznościowych. I bardzo naturalnym jest, że w dniu publikacji tego odcinka planowane są posty na mediach społecznościowych, czyli Facebook, Instagram, LinkedIn, Pinterest i wizytówka Google, o tym, że dzisiaj ma premierę taki i taki odcinek i jest on dla osób, które chcą wiedzieć to, to i to. Czyli taka kwintesencja zachęcająca do odsłuchania, obejrzenia tego odcinka na YouTubie. I wydaje mi się, a może to jest po prostu moja bańka informacyjna, że standardem jest w momencie publikacji odcinka umieszczanie o tym informacji na mediach społecznościowych. Ale media społecznościowe mają to do siebie, Że te informacje mają krótki termin ważności. Dynamika przepływu tej informacji w nich jest bardzo duża i szybko one uciekają. Na drugi, trzeci dzień mało kto może o tym pamiętać, jeśli widział to w dniu premiery. Dlatego zobacz, jak możesz zrobić zapleczowe treści na media społecznościowe klientów. Jeśli działasz w internecie jakiś czas już, to być może pamiętasz taki okres, kiedy copywriterzy tworzyli teksty zapleczowe na strony, sklepy internetowe lub na blogi. Dokładnie to samo możesz zrobić z odcinkiem wideobloga. Raz w momencie montowania danego odcinku tworzysz kilka propozycji tekstów zapleczowych, po które klient może sięgnąć w momencie spadku swojej kreatywności na danym kanale lub też w momencie, kiedy jakieś jego działania promocyjne, sprzedażowe nawiążą do któregoś z odcinka swojego vloga, materiału, który tam był omawiany, który jest tak jakby częścią, zachęceniem do kupienia jakiegoś kursu, załóżmy. Jak to może wyglądać? Zobacz. To są teksty zapleczowe, które mogę wykorzystać na różnych swoich kanałach. Odznaczone znaczy, że już były wykorzystane jako aktywne, czekają na swoją kolejkę. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Nie muszę za każdym razem wymyślać, co chcę napisać. Mogę sięgnąć sobie do tego, co już mam. Mówię z perspektywy twórcy, czyli tego klienta, który nagrywa odcinki wideobloga. Mogę sięgnąć sobie do tego, co już mam, do kreacji, która jest stworzona w Canvie, do kreacji graficznej, do treści i zredagować ją pod to, co teraz promuję, lub skorzystać w całości z tego, co jest, jeśli chcę po prostu wypełnić przestrzeń na swoim kanale w danym medium społecznościowym, bo chwilowo nic się nie dzieje. Na przykład jestem na urlopie, a nie chcę stracić kontaktu ze swoimi odbiorcami i chcę im dawać wartościowe treści. Po to są te materiały zapleczowe, kreacje w zasadzie zapleczowe na media społecznościowe. Mówiąc kreacje, mam na myśli tekst, grafikę, hasztagi, ewentualne tematy, które można umieścić w treści posta. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię ilością możliwości, które możesz dosprzedać czyli rozszerzyć swoją współpracę z klientem, który na początku przychodzi tylko po montaż audio lub wideo. Oczywiście podałam Ci tylko jedną ścieżkę recyklingu, bo tak naprawdę recyklingować materiały możesz w dowolną stronę. Tutaj Cię tylko zainspiruję, nie będę się rozwodziła, żeby nie zajmować Ci teraz przestrzeni, żebyś mógł przeanalizować tę ścieżkę recyklingu, ale jeśli Twój klient dobrze czuje się w mediach społecznościowych, to na przykład z kilku kreacji, które wstawi na media społecznościowe, możesz stworzyć artykuł blogowy. Możesz zmontować jakiś dłuższy film, który się łączy tematycznie. Jeśli Twój klient lubi pisać artykuły blogowe, to możesz przygotować serię recyklingową do mediów społecznościowych. Możesz spróbować go namówić, żeby czytając jako lektor ten artykuł blogowy, zaczął nagrywać podcast. A podcast możesz recyklingować do YouTube'a, chociażby umieszczając jakąś statyczną okładkę, która cały czas będzie pod ścieżkę audio podłożona. Oczywiście to jest najprostsza forma, jeśli chcesz zaangażować odbiorcę, no to jakieś animacje, przejścia, dokładanie różnych rzeczy, jakieś wystrzały na tym ekranie, ogranicza Cię wyobraźnia. Zobacz, ile masz możliwości rozszerzenia współpracy i dosprzedania, wychodząc proaktywnie do klienta i pokazując mu potencjał w tym, co robi, w formie, która dla niego jest najbardziej przyjemna, także Ty możesz zająć się całą resztą. Mam nadzieję, że Cię zainspirowałam. Powodzenia w Twoich współpracach. Pozdrawiam. Cześć.